Uczniowie Zespołu Szkół Zawodowych w Brodnicy kontynuują projekt współpracy ze swoimi rówieśnikami z rosyjskiej szkoły w Polesku. Poznają nawzajem swoją kulturę, wymieniają się doświadczeniami szkolnymi. W kwietniu na przykład w brodnickiej szkole odbył się Dzień Kultury Rosyjskiej.
Odwiedzili nas Rosjanie z zaprzyjaźnionej szkoły z Poleska. Przyjechał zespół, który zaprezentuje nam swoje występy i sami jesteśmy ciekawi, co tutaj się wydarzy. Dyrektor podpisał kontrakt ze szkołą i tak zaprzyjaźniliśmy się z nimi jakoś. Byliśmy nawet u nich kiedyś i oni do nas teraz przyjeżdżają i często się odwiedzamy.
Kilkuosobowy zespół rosyjskich uczniów zaprezentował m.in. swoje tańce i stroje ludowe.
Мы приехали с Полесска выступать.
Przyjechaliśmy z Poleska. Miasto nam się podoba.
Город нам очень нравится, здесь очень красиво, люди приветливые, добрые, отзывчивые.
Brodnica jest bardzo piękna, ludzie dobrzy i życzliwi. Występujemy z rosyjskimi tańcami i pieśniami, a także w stylu breakdance i hip-hop.
Выступаем мы танцами, песнями и с танцами в стиле брейк-данс, хип-хоп.
W ramach Dnia Kultury Rosyjskiej w naszej szkole odbywały się konkursy. Były to 4 konkursy. Pierwszy konkurs to był konkurs wiedzy o Rosji, konkurs plastyczny, konkurs obcojęzycznej piosenki. Zaprzyjaźniliśmy się z uczniami z tamtej szkoły. Właśnie nasi uczniowie chętnie brali udział w tych wszystkich konkursach. Wszyscy wykazali dużo ambicji, naprawdę się postarali tylko jak mogli, z całych sił. Nikt się nie stresował. Dzisiaj właśnie będą rozdawane nagrody dla zwycięzców wszystkich konkursów. Uczniowie nie mogli się doczekać nawet niektórych konkurencji i wszyscy sobie wzajemnie pomagali. Moim zdaniem takie projekty są bardzo przydatne. Możemy się nauczyć dużo innych nowych, ciekawych rzeczy, poznać ich kulturę, ich tradycje. Dzięki temu też zdobywamy nową wiedzę, co jest przydatne w dalszej nauce. Na przykład jeżeli ktoś zdaje maturę z języka rosyjskiego, to też się to bardzo przydaje.